No, witam serdecznie na kanale Leśna Kraina. Witam Wojtek, Wojtek Włodarczyk. Dziś jest przepiękna pogoda, także zapraszam do spacerku po lesie. Jest taka właściwie wiosenno-zimowa pogoda jeszcze, ale przepięknie. Zapraszam wszystkich na, i zachęcam do spacerów po lesie. Przyroda się już po trochu budzi, robi się naprawdę, naprawdę pięknie. Także, jak mówiłem, pogoda jest przepiękna. Po troszku, po troszku widać już pączki małe na drzewach. Niedługo się listki pokażą. Robi się coraz bardziej, bardziej zielono w lesie. Już więcej słychać śpiewu ptaków. Wszystko po troszku budzi się do życia. Gdzieniegdzie jeszcze połamane drzewa. No tutaj widzę, jest całkiem, całkiem sporo połamanych drzew. O, bardzo duża ilość. No zobaczymy, jak to mrowiska, czy już się budzą do życia. Uj, oj, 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 ale mrówek. Ogromna ilość. No już widać, że po troszku, po trochu budzą się. Kolejne mrowisko, które jest w takim pniu, ale też widzę, że już też się budzi do życia. Także zapraszam, zapraszam wszystkich na spacery. Podotleniać się po tym zimowym siedzeniu w domu, nałykać się świeżego powietrza.